Wpływamy właśnie do portu w Gdyni. Dzisiaj środa. Robimy zwrot. Terminal kontenerowy w Gdyni. Widać, obracamy się i będziemy wpływać. O, tam będziemy cofać do terminala Stena Line. A w Gdyni mamy GCT bodajże. No, zresztą jeden i drugi terminal kontenerowy. Aktualnie żadnych statków nie ma w terminalu. Tutaj statki marynarki wojennej. A, i ładnie zawracamy. Będziemy zaraz na miejscu i ruszamy w trasę. Jestem już po śniadaniu. Zjadłem śniadanko tutaj w mesie na statku i możemy po takim śniadanku ruszać w drogę. Do zobaczenia. Stocznia, jak widać, pracuje. Tutaj jakiś statek jest robiony, przygotowywany. Tu coś się dzieje. Tak, tu mamy kolejne statki, które są w porcie robione albo remontowane, tudzież rozładowywane. Nie znam się na statkach. To pewnie jakiś masowiec jest, bo te żurawie ma do wyładunku. No, ładne. Lubię port. Poprzednio go zwiedzałem z tamtej strony, zostawiając tam naczepy. A teraz sam płynę. No, tam kolejny prom bodajże stoi. A kolejne statki. Statków a statków. Lubię port. Lubię port, bardzo lubię port. Będziemy teraz, zaraz będziemy cofać. Zawróciliśmy, będziemy cofać. A, stanęliśmy i będziemy zaraz cofać. O, tam widać stocznia, shipyard. Tam był jeden statek budowany. Tutaj widać, o, musimy oddalić troszkę. Tutaj widać kolejny statek, który powstaje. Tam widać, jak dźwigi pracują.
Tutaj konstruują kolejne moduły. O, myślałem, że się tu nic nie dzieje, ale jednak się tu dzieje. Panowie uzbrajają kolejne moduły, spawają i takie tam różne rzeczy. A tutaj mamy suchy dok, w którym powstaje statek. Zresztą już go widać. Jeden i obok chyba drugi, albo nadbudówka tego statku. Setki ton stali i powstanie statek. Taki może, którym płyniemy, podobny, może inny. A ciekawe, co tu powstaje za statek. Ale stocznia potężna. Potężna stocznia. I potężna praca tu się odbywa. Jeszcze Polska nie zginęła, żegluga i stoczniowe życie, bo stocznia działa i produkuje statki. A my cofamy dalej w kierunku portu. No to jesteśmy już w Polsce, na kołach. Jesteśmy na obwodnicy Gdańska i kierujemy się ku miejscu docelowemu, czyli do Bukowca za Świeciem w kierunku Bydgoszczy. Także lecimy teraz autostradą, a później po autostradzie na piątkę. Zobaczymy, co się zmieniło przez te kilka miesięcy. Czy coś na piątce się zmieniło? Czas pokaże. Za chwilę będę na piątce, no za chwilę, za 150 km pewnie będę na piątce i wtedy będę wszystko wiedział. Tymczasem ruszam. O, mnie tu napędziło mnie tu ostro. Ostro mnie napędziło na tym zjeździe z górki. Muszę kontrolować prędkość. O, tu coś się dzieje. Były trzy pasy, są dwa pasy. Także do zobaczenia za chwil kilka. No to stoję na rozładunku, przed rozładunkiem. Przyjechałem tutaj dosyć szybko, bo było po 10.
A rozładunek teoretycznie mam na 14, także jest godzina 11 dochodzi i będę tu stał jeszcze do 14. Mam nadzieję, że może wezmą mnie szybciej i ruszę stąd szybciej niż zakładałem, ale zobaczymy, co to będzie. Jak będzie sprawa wyglądać, to dam znać.